Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nasz najmniejszy, a co za tym idzie najtańszy samochód, czyli Kia Picanto 1.0, benzyna i 67 koni. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Kia Picanto, czyli nasz najmniejszy i najtańszy samochód. Samochód, który jest przedstawicielem wymierającego segmentu A. 1.0 benzyna, 67 koni, czyli podstawowy silnik, podstawowa wersja wyposażenia M w lakierze Clear White, czyli jest to biały pastelowy, dopłata za ten lakier 1100 zł, cena cennikowa prezentowanego egzemplarza 61 600 zł brutto. Samochód dostępny od ręki, dlatego osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu 58 552 3636. Kia Picanto, wersja podstawowa, wersja wyposażenia M. Od jakiegoś czasu już w standardzie mamy duży wyświetlacz, kamerę cofania, Android Auto, Apple CarPlay bezprzewodowy. Oprócz tego oczywiście zestaw głośno mówiący, radio, systemy kontroli trakcji, 6 poduszek, pełna elektryka, elektrycznie sterowane, podgrzewane lusterka. No i przede wszystkim myślę, że stosunkowo pakowny samochód jak na segment A i dobrze wykończony samochód jak na segment A. Tak wygląda grill. Te światła w zderzaku to są światła do jazdy dziennej. Felgi stalowe, 14 cali. Pełna elektryka. Sterowanie lusterkami. Centralny zamek, blokada szyb, wielofunkcyjna kierownica, sterowanie radiem, odbieranie, odrzucanie połączeń. Tak wyglądają zegary w wersji wyposażenia M. Duży wyświetlacz, Apple CarPlay, Android Auto bezprzewodowe, manualna klimatyzacja, dwa uchwyty na kubek albo kawałek schowka, skrzynia pięciobiegowa. Fotel kierowcy wygodny, pełnowymiarowy, dobrze wyprofilowany, z manualną regulacją wysokości. Duży zakres tej regulacji.
Sporo miejsca, jak na segment A. Tutaj uszy od isofixów. Na skrajnych siedziskach mamy dwa isofiksy. Kamera, bagażnik 255 litrów, koło dojazdowe, zestaw naprawczy, czyli zestaw kluczy, zaczep na siatkę, zaczep na siatkę. Jak na segment A wystarczający. Jeszcze raz kanapa. Tu sprytne rozwiązanie, jeżeli tu nikt nie będzie jeździł, można sobie wpiąć tak oto sprzączkę pasa, żeby ona nie stukała. Oczywiście tutaj też jest takie specjalne przeszycie, to właśnie jest po to, żeby ta sprzączka też nie stukała. Też ona i tak tu podejrzewam, że będzie stukała. Dlatego to tutaj jest najpewniejszym rozwiązaniem. I fotel pasażera. Deska, jak to w segmencie A, twarda, ale ładnie estetycznie wykończona. Schowek. Kia Picanto 1.0 i wersja wyposażenia M. Odpalmy samochód. 1.0, 67 koni, 3 cylindry. Tak wyglądają zegary wersji M. Komputer pokładowy. Temperatura zewnętrzna, całkowity przebieg 7 km. Duży wyświetlacz. Kamera cofania, dynamiczne linie, tak jak w segmentach wyżej. Android Auto, CarPlay, w tej wersji bezprzewodowe. Oczywiście Bluetooth, panel startowy, radio, media, zmiana stacji radiowych, setup, ustawienia. Manualna klimatyzacja, temperatura, siła nawiewu, miejsce nawiewu, zamknięty obieg, klimatyzacja, podgrzewanie tylnej szyby, dwa uchwyty na kubek albo schowek.
Wszystko jest tak, jak być powinno, wszystko pod ręką. Możemy jeszcze zajrzeć pod maskę. 1.0 MPI 67 koni. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Osoby zainteresowane oczywiście zapraszam do kontaktu 58 552 3636 i do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.